Trzy strzały Niemców, trzy strzały Anglików. 3-1 w rzutach rożnych dla Anglii. Zmieniły się też liczba podań. 280 Anglia, z tego 240 dokładnych, 241 Niemcy, z tego 210 dokładnych. Przez długi czas posiadanie piłki na korzyść Niemców. Ostatecznie ta pierwsza połowa kończy się 53-47 na korzyść drużyny trenera Southgate'a.
Tak, ale tych sytuacji dla nas było zdecydowanie za mało, takich konkretnych akcji, które byśmy zapamiętali. Ja nie zapamiętałem właściwie żadnej takiej koronkowej akcji, rozegranie, trzymanie piłki blisko szesnastki, stworzenie jakiegoś zamka, żeby zobaczyć, że drużyna posiada duże umiejętności. Tutaj taki respekt i też zastanawiam się po tych kilkunastu minutach, gdzie Niemcy wyszli wysoko. Nie wiem, dlaczego zrezygnowali, nie wiem, dlaczego nie naciskali dalej, bo Anglicy mieli duże problemy z wyjściem spod tego pressingu.
Widzimy, że w tej chwili już inaczej zaczynają tę drugą część spotkania Anglicy. To oni z kolei stoją wysoko na połowie Niemców. Jest granie piłki do Saki. Będzie zaczynał Neuer. Oba zespoły natomiast dokładnie w tym samym zestawieniu, w którym zaczynały pierwszą część spotkania, więc Niemcy w bramce Neuer, trzech stoperów, 4 Ginter, piątka Hummels, numer 2 Rüdiger, na wahadłach 6 Kimmich i 20 Gosens, środek 18 Goretzka, 8 Kroos i trzech piłkarzy ofensywnych, siódemka Havertz, 25 Müller i z numerem 11 Werner. Jeśli chodzi o Anglię, jedynka Pickford, trzech stoperów, 2 Walker, 6 Maguire, 5 Stones. Na bokach 12 Trippier z numerem 3 Shaw, czwórka w środku Rice, obok niego 14 Phillips, dziesiątka Sterling, 25 Saka i z numerem 9 na szpicy Kane. Maguire, Stones, Maguire, Kane. Nie było to dobre zagranie Harry'ego Kane'a. Hummels,
No a teraz dostał dobre podanie od Maguire'a, powinien się utrzymać przy tej piłce.
Goretzka zbiegł do linii, znalazł sam tam sobie troszeczkę więcej miejsca Havertz, Kroos, Rüdiger, Hummels, trzeba powiedzieć, dobry, profesorski wręcz występ w tej pierwszej połowie. Łatał dziury, dobrze się ustawiał, asekurował, podpowiadał. Taki był Mats Hummels. Przyspieszył teraz Goretzka. Zagraniem bez przyjęcia piłki. Kimmich, Kroos, Kroos, Miller, jeszcze raz Thomas Miller, Kroos odważnie pole karne. Gosens.
Zaatakowali Niemcy, ależ interwencja Pickforda po strzale Havertza.
No pierwsza taka koronkowa akcja, o której mówiłem. Długie utrzymywanie Niemców, ale już ten strzał, to było najładniejsze. To szło w światło bramki. Na szczęście dla Pickforda środek, bo do boku nie miałby żadnych szans. Nie wiem, czy by zareagował tak jak tutaj. No nie, ty myślę, że może byłaby poprzeczka, może poprzeczka by go uratowała.
Kapitalnie to nakrył stopą, uderzenie bardzo mocne, taki pocisk w kierunku bramki Pickforda. Ale bardzo dobra, druga w tym meczu interwencja bramkarza reprezentacji Anglii. Ta pierwsza połowa, pas Havertza do Wernera, wtedy wychodzi, skraca kąt Pickford, teraz taka interwencja na refleks. Ale poważne ostrzeżenie dla Anglii już w 49 minucie. Havertz, Shaw, Maguire, Shaw. Dobre odzyskanie piłki przez Wernera. Werner, Havertz, Goretzka, Hummels, Rüdiger. Cały zespół angielski na własnej połowie. Goretzka. Thomas Müller, na pewno stać go na więcej niż pokazał w pierwszej połowie. Kapitalny sezon za nim. Powrót do reprezentacji Niemiec. Piłkarz kompletny, piłkarz, który potrafi strzelić, dograć. Świetnie też potrafi poruszać się między liniami. Natomiast mało było tych udanych zagrań w pierwszych 45 minutach Thomasa Müllera.
Ale to jest taki piłkarz, że może ci się nie podobać jego bieganie, jego gra, to, że jest niewidoczny, ale często w tych najważniejszych momentach on się pokazuje i robi dobrą robotę. Tu jeszcze raz, dobry strzał. Tutaj zabrakło naprawdę troszeczkę do boku skierować tą piłkę.
Nie będzie prawdopodobnie takiego wtorku, jaki mieliśmy poniedziałek. Poniedziałek 28 czerwca, który no, trzeba rozważyć. Być może trzeba go nazwać Światowym Dniem Piłki Nożnej po tym, co wydarzyło się wczoraj. Ale chcemy więcej, ale pragniemy, żeby nam tutaj pokazali lepsze akcje, więcej umiejętności, więcej jakości, bo na pewno serducho, zaangażowanie, charakter, ambicja, poświęcenie, to wszystko dostajemy.
Nieźle wygląda ta trójka obrońców niemieckich, wspomagana oczywiście jeszcze dwoma tymi wahadłowymi, ale tutaj ta asekuracja i Rüdiger i Ginter, oni dobrze asekurują, schodzą do boku. Tutaj jak za każdym razem potrafią zdążyć, jeżeli trzeba zaasekurować.
Walker, dobrze znowu ustawiony Hummels, Werner i Havertz. Havertz bardzo dobrze zaasekurował, zbiegł do środka, zdążył z interwencją Trippier. Sterling.
Sterling i Kimmich. Ograny Goretzka, Sterling przekłada nogi nad piłką, zdobywa teren. Sterling, jak on tutaj chciał to wypieścić, odegrać jeszcze do Kane'a. Nie udało się.
Ale świetnie ściągnął na siebie trzech, może czterech piłkarzy i zabrakło tego dokładnego pogrania, bo tutaj na środku 16 metra był Kane, jeszcze jeden zawodnik, któremu tą piłkę można było dograć.
Ta akcja gdzieś tutaj wywołuje stan euforyczny u kibiców. Ale oni by chcieli takiej futbolowej ekstazy. Teraz podanie do Sterlinga, bardzo dobrze blokowane przez Gintera, skrzydłowy reprezentacji Anglii. Kroos. Szybciutko przekazał piłkę Goretzce. Müller. Podnosi się tam Jogi Löw. Jego asystent Zorc. Jest w tym sztabie także Köpke. No Niemcy muszą tutaj grać dokładnie. Kroos. Spoglądam na ławkę. Gnabry, Musiala, Sane, Gündogan, Volland. Być może ktoś z tych graczy za chwilę z ławki rezerwowych, ale przecież ma też potencjał ofensywny Anglia na ławce niesamowity. Grealish, Rashford, Sancho, Foden, Mount, być może do środka Bellingham, obchodzący dokładnie dziś 18. urodziny. Havertz, Goretzka, Kroos. Teraz Kimmich jeszcze poszedł mu tam na obieg Müller. Był Gosens. Piąstkuje Pickford. Wybijają Anglicy.
Gosensowi zabrakło kilka centymetrów, wyszedł dobrze w górę, ale nie mógł tej piłki dobrze uderzyć.
Fantastycznie Hummels. Nie dość, że wygrał walkę o górną piłkę, to zrobił to spokojnie. Jeszcze zgrywając piłkę głową do Gintera. Havertz. Havertz zmienił teraz kierunek prowadzenia piłki. Jest już Sterling, ale za darmo oddana piłka rywalowi. Jakiś problem zdrowotny Kane'a.
No zderzenie ze ścianą, z Hummelsem, to było bolesne dla Kane'a. Tam ucierpiał. A może właśnie tutaj Southgate coś szykuje, może właśnie <laughs> zmiana, chociaż nie sądzę, że to nie jest za szybko. No tutaj taka walka, wręcz wystawienie łokcia, nie wiem, czy to zadecydowało o tym, ale wydaje mi się, że to było dopuszczalne.
Walczyli o pozycję. Wygrał to Hummels, przestawił rywala. Strącił głową do swojego kolegi, natomiast jakiś jest chyba problem z kolanem u kapitana reprezentacji Anglii.
Złośliwi wypominają mu, raz jeszcze Beckham i Shearer, raz jeszcze wypominają mu, że nie strzela drużynom, które są wysoko w rankingu FIFA. Rashford na rozgrzewce. Natomiast dzisiaj ten sposób grania reprezentacji Anglii, no on jest dosyć trudny dla środkowego napastnika. 53 bramki w kadrze Rooney, 49 Bobby Charlton, 48 Gary Lineker, 44 Greaves w latach 60., 40 Michael Owen. Na następnym miejscu w historii wszechczasów kadry właśnie Harry Kane, 34 trafienia w narodowych barwach.
No nie, niewątpliwie w klubie ma trochę łatwiej, ma więcej sytuacji, strzela więcej goli.
Chyba
W reprezentacji tutaj też ta gra skrzydłami mogłaby wyglądać trochę lepiej. Te dośrodkowania, które mieliśmy z rzutów wolnych, to też były z głębi pola, gdzie obrońcy silni, tacy jak mają dzisiaj Niemcy, bo wszyscy właściwie po 190 centymetrów wzrostu, Kane troszeczkę od nich niższy. I teraz widzieliśmy też ten pojedynek z Hummelsem, gdzie tutaj siłowo też napastnik angielski przegrał.
no, krytykował Kane'a chociażby Waddle, natomiast bierze go w obronę Shearer. 30 bramek na poziomie reprezentacji. Shearer wspólnie dziś z Ferdinandem, z Jürgenem Klinsmannem, a także Gary Linekerem w studiu BBC.
No myślę, że ten, który grał na środku ataku, wie doskonale, kiedy napastnik zawodzi, a kiedy nie. Jeżeli ma piłki, jeżeli stoi, nie pokazuje się, no to wtedy możesz mieć do niego pretensje. No jeżeli szukasz gry, a i tak ta gra nie jest na ciebie, nie jest dla ciebie dobra, no to ciężko winić też napastnika oczywiście. No jeżeli nawet jesteś w formie, to nawet jak drużyna może grać słabiej, nie dostajesz piłek, to zawsze coś zrobisz.
Ale Sterling, on tutaj chce napędzać cały czas te ataki Anglii. Sterling, wciąż Sterling, odważnie zatrzymany przez wracającego Millera i Rüdigera. I teraz trochę więcej miejsca dla Havertza. Havertz, Werner, dwóch Niemców kontra czterech Anglików. Werner, szesnastka, Werner do lewej nogi, Werner, rzut rożny tylko.
Niezła, niezła kontra, dobre prowadzenie, widzieliśmy Havertza świetnie prowadził, dwójkowa akcja, niezłe to było, można może było więcej zrobić, ale też widzieliśmy dużą czujność Stonesa, który no, był cały czas na nodze Wernera.
Akcja Made in Chelsea w wykonaniu reprezentantów Niemiec. 57 minuta. Teraz będą szukać Hummelsa, Gintera, Gorecki, Wernera po tym stałym fragmencie. Miller, zgranie do Krossa, Kroos sprytnie zewnętrzną częścią stopy, ale tylko out.
W stylu Modricza, ale on Modric to robi naturalnie i jeszcze lepiej.
Havertz. Havertz, próba przekazania piłki Müllerowi. Nastąpiło niezrozumienie. Daleko od własnej bramki Neuer. Rüdiger. W tym momencie wygląda to na mecz do jednej bramki. Mówię na 1-0. Ewentualnie tutaj no nie możemy wykluczyć dodatkowego czasu gry.
No czekamy na bramkę.
Kimmich.
No jeżeli Anglicy by stracili tą bramkę, to pewnie za chwilę byśmy zobaczyli tych, o których mówimy, tych ofensywnych, tych z jakością gry do przodu. Foden, Mount, może Sancho, którego Southgate no bardzo długo trzyma na ławce rezerwowych, a wiemy, że jest to piłkarz, który też potrafi wiele.
Hummels nie zaryzykował w swoim stylu takiego podania przez dwie linie. Hummels teraz prostopadle. Jeszcze próba odegrania Wernera, ale nieprzygotowane. Takie lekko powiedziałbym niedopieszczone to podanie atakującego Chelsea.
Widzieliśmy teraz Kimmicha, który aż rwie się do środka, aż rwie się, żeby tą piłkę rozegrać.
Sterling.
On jest przyzwyczajony do tego, że jest jeden, dwóch przeciwników obok niego i on chce, żeby ta piłka często do niego dochodziła. Natomiast on ma rzadziej piłkę tą z boku, ale to jest facet, który potrafi rozegrać, potrafi wejść też pierwszą, nie strzelić, zagrać prostopadłą piłkę. Trochę szkoda mi tego zawodnika z boku, bo on potrafi grać dużo lepiej. Zastanawiam się, czy może Goretzka, Müller, czy to nie jest o jednego za dużo. Wejście wtedy Kimmicha do środka i poszukanie kogoś na prawej stronie.
To jest ta interwencja Gintera, kiedy wybija piłkę zawodnik Borussii. Potem jeszcze widzimy tutaj trącony Saka. Natomiast ta cała sytuacja, ona bierze się z tego, że Hummels nie chce wybijać piłki w aut. On nie szuka najczęściej tych najprostszych rozwiązań. Czasem go to kosztuje. Tutaj, tak jak kilka minut temu, strącił piłkę głową do partnera. Natomiast widzimy Jadon Sancho. Być może za chwilę tutaj będzie dokonywał pierwszych korekt. Southgate szukał impulsu. Rice, ale wcześniej odgwizdane przewinienie na Havercie. Godzina gry za nami. 0-0 na Wembley. Kroos. Ginter. Hummels. Rüdiger. Hummels.
Czekają Anglicy. Widzimy, jak teraz zamykają Niemcy. Jak mało jest miejsca. Do kogo tutaj zagrać? Pokazał się Saka. Kane, Phillips. Jest troszkę więcej miejsca. Już prawa strona. Trippier. Idzie tam na pełnej szybkości na obieg. Walker, Trippier i Rüdiger. Phillips poszedł do końca agresywnie na tę piłkę. Havertz. Maguire. Shaw. Stones. Walker. Stones. Trippier. Rice, Trippier. Walker. Troszkę było za lekkie to podanie i widzimy, już gdzieś wywołało pewną nerwowość, a w konsekwencji takie zagranie nieprzygotowane, byle do przodu Walkera, wciąż Anglia, Saka. Saka i Hummels, Rice, Trippier na Sterlinga, ten odegra. Phillips, Shaw i Sterling. Sterling zabrał tam jednego obrońcę Neuer.
Dużo wrzutek, dużo dośrodkowań, ale to wszystko jest złe. Wcześniej widzieliśmy Trippiera z prawej strony, który miał dużo czasu, dużo miejsca, żeby tą piłkę skierować w kierunku Kane'a i to też było za niskie zagranie. No niby próby jakieś, takiego szybszego niby rozegrania, ale to też